Okej, to kontynuujemy przygody, bądź jak to woli perypetie Ezio Auditore da Firenze. Bądź kto woli Michaelo Moskitore da Szczecina. Da Szczecin, da Stettin. O, w sumie da Stettin. To bardziej pasuje. Dobra, Eziusz, skaczesz. Okej, na czym my ostatnio skończyliśmy? Na zabójstwie Francesco, ratunku Lorenzo. No mniej więcej tak w ogólnym rozrachunku. Z tego, co mnie pamięć nie myli. Jakby ktoś nie wiedział, że komuś coś laguje na streamie, bądź przeszkadza mu jakość, bądź czy to wideo, czy audio, to prędzej czy później to trafi na tubę w o wiele lepszej jakości, czyli w 1080p i z ładną obróbką audio. Przynajmniej postaram się, żeby to jakoś wszystko brzmiało w miarę normalnie. Z drogi... O, Leuś, nasz przyjaciel. Zobaczmy, co nas u niego tym razem spotka.
Ezio, thank God you're all right. This madness with the Medici and the Pazzi, is this why you pursued Francesco?
Not exactly.
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you. Now tell me, how may I be of service? Ah, another page. Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long. Interesting. Oh, indeed. I see. It's another blade design for delivering poison.
Can you build it?
See, it won't take very long. I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the...
<laughs> It's all right, Leonardo. Just do what you need to do.
All done. I filled your blade with a bit of poison to start with. Should you run out, just visit a doctor.
Poison? From a doctor?
In high enough doses, that which cures can kill.
I am in your debt once more, my friend.
Anytime, Ezio. Anytime.
Będziemy bawić się w małego truciciela. Mamy zestaw małego truciciela zresztą. <laughs> Dobra, podejdźmy do medyka
Come, friends! I've fresh caught leeches today.
i kupmy co nieco tej trucizny. Utensylia aptekarskie. Trucizny mamy aż nadto. Apteczek można byłoby dokupić w sumie.
<laughs> You look stronger already.
Ukryte ostrze ulepszone. A jak?
Kontakt z zatrutym ostrzem wywoła u przeciwnika szał, który zakończy się ogólnie śmiercią. Szeroko przyjętą śmiercią. To zestaw małego moskita. <laughs> O, 1000 florenów w skrzyni willi. Uhuhu. Szaleństwo. Będziemy bogaci. Doskoczymy czy nie doskoczymy? To jest pytanie. No, prawie. Niedużo brakowało. No, Boże, no. Nie rób sobie jaj. Ach, musiałem sobie podłubać trochę wokół. Dobre dłubanie wokół nie jest złe. Nie pytajcie po co i na co. A, shit. No co jest?
He'll break something, the idiot. Ride bene chi ride.
Jezu, Ezio, coś, co ty odwalasz, chopie? O, pięknie. Teraz w tę mańkę. No, pięknie. Wprost cudownie bym rzekł. God damn it. Trochę mnie idzie dojść na tą misję. No, kuźwa. Bez jaj. Nie, Xenon, dużo nie straciłeś. W sumie dopiero rozpoczęliśmy kolejną część streama. Już mamy kawałek do przebiegnięcia. O, jest i wieża. Juhu. O tak. Wieże to jest to, co moskity lubią. Może nie najbardziej, ale dość mocno. Grzeczny Ezio. Jak miał być o 18? Miało być o 17:40 i tak było. Chyba że pół godziny od 17:10 to dla kogoś jest 18. Dobra. Chyba musimy wydostać się na zewnątrz, podejrzewam. Nie wiedzieć, czy mam takie dziwne podejrzenia. A nawet pojechać do willi wrócić. Ciekawe.
Niechaj będzie nasza willa. Nie, Montgomeryni? Czy nie, to była willa, nie? Dobrze mówię, nie? Boże, Moskit. Ty i ta twoja... Tak, willa Monterigoni, przepraszam. Monterigoni. Ty i ta twoja, kurczę, pamięć. Kiedy kerbale? Jak przyjdą Szwedy. Willa hydraulików. <laughs> No dokładnie. Weźmy hajs ze skrzyni. Może ulepszymy ogólnie willę. Nie zaszkodzi, prawdę powiedziawszy. Mosquito Creed, Komar Hood. <laughs>
Buongiorno. Salute, Ser Ezio. Shall we take a look at the list?
No dobra. Ktoś mówi burdel. W sumie stać nas. Dobry burdel nie jest zły. Nie możemy go w tym momencie rozbudować. Jaka szkoda. Można to kowala rozbudować. Byłoby nas na to stać. Albo kościół. Albo kopalnię. Cech złodziei. Naprawa studni. Marszant. Możemy w niego zainwestować, on tam tylko 1000 hajsu. Krawiec, ulepszenie krawca też 1000 hajsu. No i teraz co? Może tego kowala w sumie. To nam się może tylko i wyłącznie opłacić. Jak na mój gust.
Buon viaggio!
Tylko się trochę spłukaliśmy, tak nawiasem mówiąc, ale szczegół.
Wartość wzrasta o prawie 15 tysięcy. No i bardzo dobrze.
Ezio! <laughs>
I've been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business. I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
And perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find. I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle. I've got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn. What is this? What prophet?
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend to.
As you wish. Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
Czego znowu chcesz ojca? Ojca dzieci znowu chcesz uczyć?
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
I don't usually give them the opportunity.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
Then by all means, Maestro, teach me what to do.
Now dodge.
A, ładnie.
Bene, bene. Now do it again. Much better. One last time now. Bravo.
<laughs> Rozbrojenie. No tak, można było bronię zabierać w Assassin's Creed 2.
Let's see it another time.
No przecież. No rób to rozbrojenie.
Just one more time, Ezio.
Oh! Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio. Intesi?
It will be done.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside. See if Jacopo's lackeys won't lead you to him, but be careful. They will be expecting you.
Spoko, loko wuju. O mnie się nie martw. O mnie się nie martw. Tak jakby. Na razie hajsu nie mamy. Ale wkrótce będziemy mogli sobie, o właśnie, ulepszyć troszkę nasz sprzęcik. Nie, o, możemy sobie ulepszyć skórzane zarękawie, Milusio.
No offense, but I didn't think you had the money.
Ładnie coraz... Ezio coraz bardziej jak człowiek zaczyna wyglądać. Wartość naszej willi wzrosła. Aha, no bo jak kupujemy sprzęt, ten stary idzie jako... Jako ten, jak to się zwie. Jako artefakt muzealny. Czy wetkłem to wokół grobowca? No jeszcze nie, ale czy to jest sens, póki nie zbierzemy wszystkich? Na dobrą sprawę. Następnym razem jak będę. Dobra. Trzeba wykryć, znaleźć i zachlastać, a wcześniej wydobyć trochę informacji ze złych ludzi. Co to jest to takie oczko? A, to jest ten. Herold.
You win! You win!
A, zwiał mi. Dobra, gites. Teraz jeszcze gdybyśmy zerwali jakąś plakietkę, to byłoby fajnie.
He certainly has the swagger.
Hold on.
Pięknie wyszło.
What are you, some kind of enraptured poet? Must be with that gun.
Dobra, jesteśmy już jako tako niezbyt znani. To dobra nowina. Co tutaj się znajduje?
Sorry! Ezio! About time you got here. We found Bernardo Baroncelli. Ottima notizia. Tell me where he is and I'll see that he's dealt with.
That's the trouble. Lorenzo actually had him arrested days ago, after being returned to us from Constantinople. But he escaped. We believe him to be somewhere inside San Gimignano.
Va bene. I'll see if I can't pin him down.
How do you expect to succeed where the rest of us have failed?
I have my ways.
<clears throat> Znajdź i zabij Bernardo Baroncelliego. Czysta przyjemność.
You shouldn't be up here. Get down, now!
Panie, co się wkurza? I dobrze, bo tam do wieży podejść. Tędy nie, ewidentnie.
Just need to take things one day at a time. He'll get bored, lost, confused, distracted. Killed.
Oła.
It'll be okay. And if he does come, if it happens, I keep moving. Never in one place for long. Only how to speak.
Zezol, zezol, zezol.
The guard tower, perhaps. That big man. They don't know. I'll pay them, yes. Then what will it matter? Hardly care about his coin. Not anyone cares about his coin. Good for the Brotherhood.
Dobra.
Safer this way, yes.
Nie, chciałem nie to.
That, and then
Chciałem orli wzrok odpalić.
you will be protected. We'll meet when it's time. And I'll leave.
No chyba z tej perspektywy nie za bardzo mogę.
Wait, what is that? I saw something. Another Mercenario come to spy on me.
O, jest tam ten niedobry pan.
No, no, just my nerves. Hard to stay calm, knowing that he seeks me. I must stay focused, and soon this will be done.
To chyba on, tak?
Soon.
Tak, to jest ten pan. Kurde, jak on mnie znalazł? Boże, nie przechodniów, Ezio! Palancie.
Assassin!
Chodź tu, grubasie.
I knew you would come.
Where is Jacopo?
So you can do to him what you've done to me?
There is still time for you to clear your conscience.
We gather at the church when a meeting is called.
Mi duole dover giungere a tanto. Requiescat in pace.
Dobra, zwiewamy tymczasem.
I want no part of this! There! Get him! I can't... There he is! Laggiù!
Boże, czemu niego atakujesz, Jezu?
You're mine!
I bum, nie ma nas. Co jeszcze tej mieścinie trzeba będzie zrobić? Aha. No to tam jest jeszcze misja do zrobienia. Trzeba tego niedobrego... Jak on się tam nazywał? Japoko. Jacopo. Tego niedobrego pana trzeba upolować. Nie ma mnie tu, może.
Courageous men uphold our laws and maintain our peace.
Nie mamy wyboru niestety. Giacopo się czyta. O właśnie, dzięki Strieluś. Wszyscy? Pchi. No chyba jednak nie. A temu panu zabierzemy jego broń. Zrobimy go jego własną bronią. <laughs> Jak słodko. Ojej, z drogi. Chyba trzeba pozbyć się naszego poziomu poszukiwania. Choć trochę. Choć tak w sumie rzecz biorąc. Panie, wypad.